Tak się prezentuje. Jest trochę oversize'owy. W ogóle to jest rozmiar XS.
Ale jednocześnie jest to egzamin z czegoś, co mnie właściwie najbardziej chyba interesuje.
A teraz zabieram się za swoje rzeczy. Ładne, co? Dzień pierwszy z vlogowania. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Na razie wszystko jest próbą. Hej, witam Was ponownie po raz milion setny. Myślę, że wstęp będzie przydługi, ponieważ muszę się rozluźnić, pooddychać. Nigdy wcześniej nie nagrywałam takich vlogów. Zawsze chciałam, nie do końca wiedziałam, od czego zacząć i bardzo długo o tym myślałam i stwierdziłam, że koniec, koniec tego myślenia. Overthinking mi nie służy totalnie, także oto jestem przed Wami, jednocześnie pokonując swoje własne obawy, swój własny strach, swoje też uprzedzenia, ponieważ w mojej głowie i swój własny perfekcjonizm, ponieważ w mojej głowie wszystko musi być idealne, żeby zacząć. Musi być idealne tło, ja muszę wyglądać idealnie, kamera musi być idealna, głos musi być idealny. No, a wiecie, to jest niemożliwe do spełnienia, zwłaszcza gdy się zaczyna. Niestety nie żyjemy w idealnym świecie i nic nie będzie idealne, dopóki tego sami nie zaczniemy tworzyć, więc w ramach takiego wyzwania dla samej siebie stwierdziłam, że spróbuję nagrać coś na YouTube'a, ponieważ zawsze podobało mi się, ja właściwie wychowałam się na YouTubie, wychowałam się na filmikach tych youtuberek i do tej pory uwielbiam YouTube'a oglądać. Także stwierdziłam, że czemu nie spróbować. To jest właściwie dla mnie taka próba dla samej siebie, żeby zobaczyć, czy w ogóle kręcenie filmików mnie w jakiś sposób, wiecie, ekscytuje, czy to jest coś dla mnie, czy to jest też mój sposób na rozwijanie swojej własnej wewnętrznej kreatywności, bo potrzebuję ją rozwijać. I nie wiem, <laughs> nie wiem, co się okaże, nic nie obiecuję, czy to w ogóle wypali, czy to w ogóle opublikuję. Chyba tak, bo chyba muszę, nawet jeśli ja nie będę z tego zadowolona.
Mam świadomość, że cokolwiek będzie z tego vloga, to i tak trzeba będzie to skleić. Tak. Bierzesz piłeczkę? Idziemy na dwórek? No chodź.
Co tam, Nikoś, co tam, Nikoś? <laughs> No co tam? Niko zdecydował się obserwować ptaki. Zamiast mnie. Nikoś. Ej, co? Co tam? Co robisz, Niko? Niko, idziemy do domku? Do domku? Tak, nie ma to jak domek. Nie ma to jak domek, prawda? Przyszedł mój płaszcz Zary, na który bardzo długo polowałam. Także tak się prezentuje. Jest trochę oversize'owy. W ogóle to jest rozmiar XS. <laughs> No, ale wcześniej kosztował, już wam pokazuję, 600 zł. A ja zapłaciłam połowę mniej. <laughs> Jakby ktoś się zastanawiał, co robi Nikoś. Nikoś sobie śpi i się cieszy, jak się do niego gada, prawda, Nikosiu? No. Co tam, Nikoś? Co? Co byś chciał? O, chcesz pokazać, co byś chciał? No i gdzie ty idziesz? Lecę teraz na spotkanie ze znajomymi na Starówkę i jest piękny zachód. Starałam się wam pokazać, żeby było widać, ale zobaczymy, jak to w praktyce wyszło. W tym świetle może trochę słabo widać, ale testowałam ten róż z Eveline i użyłam go na oczy, na policzki i na usta i totalnie nie jest to mój kolor na ustach i to widać i widać, jak bardzo niedopasowane kolory. Po prostu no nie pasuje. Ale zostawię na chwilę ten kolor.
Dzień dobry wszystkim. Robiłam sobie na noc loki z szlafrokowego paska. Zobaczymy, jak wyjdą. Idę się szykować, bo czeka mnie dość sporo rzeczy do roboty dzisiaj. Jest styczeń, niedługo wracam na uczelnię, muszę rozplanować po prostu dzień i zabrać się za coś produktywnego.
Zobaczcie, ale fajnie to wyszło. Bardzo mi się podoba. Zobaczymy, jak długo się utrzymają te włosy, ale ogólnie szlafrok u mnie działa lepiej na pewno niż ten wałek, bo ten wałek też mam. I będę też testować wałek, ale podoba mi się. Jestem ciekawa, jak długo wytrwają te włosy podczas całego dnia. W każdym razie ja właściwie dzisiaj nigdzie nie idę. A nie, wychodzę, bo mamy spotkanie rodzinne.
Także jadę po południu do babci, ale dopiero po południu, a teraz zabieram się za swoje rzeczy. <laughs> Ładne, co? Nie mogę się nadziwić. Bardzo fajne.
Jest strasznie, strasznie ciemno dzisiaj, ale mam swoją herbatkę, mam laptopa, mam tablet, więc właściwie jestem przygotowana na to, żeby zacząć się uczyć. Także jeśli chodzi o mój plan na najbliższy czas, właściwie na styczeń, to mamy dwa egzaminy. Ja mam dwa egzaminy. Jeden mamy egzamin z psychiatrii, teoretyczny, który podobno może nie być taki prościutki i łatwy, więc chciałabym się zacząć uczyć trochę wcześniej, chociaż już wcale nie jest tak wcześnie, no ale to jest typowe dla mnie. Z kolei drugi egzamin mam z psychiatrii, nie z psychiatrii, z ginekologii, przepraszam, z ginekologii i położnictwa. Z tym, że jest to egzamin ustny, ponieważ już teoretyczny mieliśmy, teoretyczny mam zdany. Jest to egzamin ustny u profesora. Jest to egzamin, na który umawiamy się indywidualnie i właściwie ja się umówiłam na 10 stycznia, więc mam tydzień. Równo tydzień, co troszeczkę mnie przeraża, ale jednocześnie jest to egzamin z czegoś, co mnie właściwie najbardziej chyba interesuje na tych studiach, więc powinno być łatwo. A zresztą już się raz tego uczyłam, co najmniej raz. Do nauki psychiatrii będę korzystać z Lepoleku. Studenci medycyny wiedzą, co to jest, ale ogólnie dodaję sobie nowy kurs i po prostu na razie zajmę się tym, żeby mieć tak jakieś podstawy, a potem co dalej to zobaczymy. Wybieram przedmioty kliniczne. Zaznaczam sobie dni, w jakie chcę to zrealizować. Tu jest kurs na szybko, dokładnie zaznaczam 10 dni. Jak widzicie, potrzeba znacznie więcej czasu, ale ja nie mam na to czasu i robię to na ostatnią chwilę. Zresztą nawet nie jestem pewna, czy w ogóle będę przerabiać to tak, jak tu jest. A egzamin mamy 18, także zobaczymy. Z kolei jeśli chodzi o egzaminy praktyczne, to po prostu czytam sobie opinie od osób z zeszłych lat, szukam profesora, z którym mam i zobaczymy. I tak zacznę planować po prostu swoją naukę. No i patrzcie, kto to mi tu towarzyszy. Kto to mi tu towarzyszy? Prawda? Nikoś, zawsze przy mnie. Dobra, chwila przerwy od nauki, bo już mnie głowa boli, także włączyłam sobie na chwilę YouTube'a. Akurat oglądam fajne stare filmiki Sary Cwaliny. To trochę moje odkrycie ostatnich czasów, także polecajka.
12 lat. Godzina 21:30. 20. Jeszcze do wypicia trochę wody.
I testuję statyw, bo ogólnie kupiłam ten statyw z myślą o wyjeździe ostatnim, na którym byłam, i zabrałam go na wyjazd. Leciał ze mną, słuchajcie, przez Amerykę Centralną, poleciał do Panamy, do Kolumbii, do Nikaragui, Kostaryki. Kurczę, ten statyw zwiedził sporo świata, ale niezbyt go używałam, bo nie do końca robiłam zdjęcia aparatem. Teraz trochę żałuję. Okej, skończyłam na jakiś czas naukę. Właściwie zapisałam sobie tutaj takie najważniejsze zagadnienia, które muszę powtórzyć do egzaminu z ginekologii. I na razie na tym się to skończyło. I tak czuję się już dobrze, bo mniej więcej wiem, na czym się skupić, wiem, jak to wygląda. I myślę, że to będzie łatwy egzamin. Nie chcę tak mówić, ale Pewne rzeczy już robią się łatwiejsze, no bo jednak jesteśmy na tych studiach 6 lat. Bo właśnie, jeśli nie wiecie, to studiuję medycynę, jestem na 6. roku, ostatnim i tak się cieszę, że to już jest koniec. Po prostu już czas zakończyć te studia, już wystarczy studiowania. No to na dłuższą metę to jest męczące. Jakby ja już mam wrażenie, że moi wszyscy przyjaciele, wszyscy znajomi, oni już napisali swoje licencjaty, napisali magisterki, a ja wciąż jestem na tych jednych i tych samych studiach i już mam dość. Już szczerze chciałabym trochę tej takiej rutyny, że człowiek idzie do pracy, ma swoje pieniądze, zarabia, a ja nadal czuję się jak dziecko, bo wciąż jakby jestem na etapie studiowania. I to już jednak nie jest ten wiek na to, żeby być studentem wiecznym. Więc cieszę się, że to jest moje ostatnie pół roku, że już od października właściwie będziemy się usamodzielniać, że no zaczynamy staż. Także fajnie, cieszy mnie to i ekscytuje mnie to w ogóle wizja tego, jak to będzie wyglądać, co będzie. Sama nie mam sprecyzowanych planów co do tego, jak w ogóle jak widzę siebie w przyszłości i nie chcę o tym myśleć, to jest dla mnie takie ciężkie. Ale wizja stażu i wizja bycia też tutaj, bo myślę, że raczej będę wracać do domu rodzinnego, napawa mnie dosyć dużym optymizmem. Także fajnie. Większość osób, mam wrażenie, że robi w tej chwili wszystkie postanowienia noworoczne, a ja, jak sobie przypomnę, kiedyś też co roku je robiłam. I nawet myślałam przez chwilę, żeby skupić się nad czymś, ale ostatnio jestem na takim etapie swojego życia, że skupiam się na sprawach bieżących i to nie jest tak, że... No bo wiecie, nie potrzeba właściwie nowego roku, żeby zacząć dbać o siebie, żeby zacząć stawiać sobie nowe cele. Niekoniecznie. Ja właściwie myślę, że w zeszłym roku nie miałam żadnych postanowień. Zresztą ja wchodząca w zeszły rok... <laughs> No słuchajcie, ja weszłam w zeszły rok 3 tygodnie po śmierci taty. Więc jeszcze w tamtym momencie, kiedy ja wchodziłam w nowy rok, świętowałam nowy rok, ja sobie nie zdawałam nawet sprawy z tego, że mój tata zmarł. Ja przez pierwszy miesiąc żyłam w zaprzeczeniu tego, więc styczeń był dla mnie pierwszym miesiącem, w którym zaczęła się moja żałoba, tak myślę, i pogorszenie mojego w ogóle stanu psychicznego, w takim sensie, że no błagam, kto by czuł się dobrze, gdy przeżywa się żałobę. No i do mnie to dopiero zaczęło docierać właśnie w styczniu, w lutym. Jeszcze miałam tragiczne, pamiętam, przedmioty na uczelni. No, pamiętam, że to był dla mnie bardzo ciężki okres i myślę, że też dlatego nie robiłam postanowień noworocznych. I w tym roku jest o niebo lepiej, pod tym względem, o niebo. Cieszę się, bo w tamtym momencie jakby spytać zeszłorocznej Darii, to Nie wiem. Jakby ja nie wierzyłam, że będzie lepiej. Nie wierzyłam, że może być inaczej, że może być już lepiej. Po prostu dostawałam tyle ciosów od życia, że po prostu nie byłam w stanie nawet pozytywnie myśleć. W tej chwili mam wrażenie, że wychodzę na jakąś prostą, czuję, że w końcu powolutku, bardzo powoli, bardzo powoli wracam do siebie, ale wracam. I czuję, że zaczynam coś powoli odzyskiwać równowagę, ale też bardzo powoli. I też jeszcze chyba wczoraj albo przedwczoraj po prostu płakałam, bo miałam wrażenie, że nigdy nie wrócę do siebie. Ale też uczę się tego na psychoterapii. Uczę się tego na psychoterapii, żeby dać sobie czas, żeby po prostu spojrzeć na siebie z wyrozumiałością, bo żałoba na przykład też nie ma określonego czasu. Ja stricte nie miałam tak, że przeżywałam żałobę w takim sensie, że potrzebowałam jakiejś przerwy od uczelni, od pracy. Nie, ja właściwie, mój tata zmarł, był pogrzeb i ja od razu po pogrzebie jechałam na uczelnię. Pamiętam, jeszcze wróciłam na onkologię. Mieliśmy zajęcia z onkologii, a mój tata parę dni wcześniej zmarł na raka, więc ja sobie pomyślałam, super, jeszcze to, jeszcze jakby kolejny cios, że jeszcze mam patrzeć na tych wszystkich onkologicznych pacjentów. Ale ja wtedy chyba nie zdawałam sobie do końca sprawy, więc być może dlatego też tą onkologię jakoś tak przetrwałam. Ale nie zrobiłam sobie żadnej przerwy. Wróciłam tydzień później, ja byłam właściwie w pracy i przez kolejne 3 miesiące każdy weekend byłam w pracy. W tygodniu miałam studia i tak żyłam. Po prostu jakby żałoby nie było, jakby życie kontynuowało, jakby moje życie po prostu biegło dalej bez żadnych zmian. Więc moją żałobę zaczęłam przeżywać stosunkowo późno i stosunkowo rozłożono, i stosunkowo była ona rozłożona w czasie. I to nie jest tak, że przeżywałam ją na początku zeszłego roku, przeżywam ją też teraz, przeżywam ją w grudniu tego roku, przeżywam ją w każdą rocznicę. No. Także oby 2024... Nie, ja już nawet nie mam jakichś takich oczekiwań wobec 2024 roku. Nie mam oczekiwań wobec żadnego roku, bo wiem, że życie jest tak nieprzewidywalne, że po prostu trzeba cieszyć się tym, co mamy na ten moment, na tą chwilę, bo nie mamy gwarancji, że za chwilę tego nie będzie. Więc cieszę się, że też na psychoterapii gdzieś tam skupiamy się na tym czerpaniu przyjemności z takich prostych rzeczy, jakimi są, no nie wiem, na przykład
To, że mam dzisiaj takie piękne loki, to, że miałam chęć i siły, żeby się pomalować, to, że mogę siedzieć w domu i właściwie nie muszę nic robić, bo nie muszę iść na uczelnię, mogłam się wyspać, mogłam wstać, nikt mi nie przeszkadza, bo nikogo nie ma teraz w domu. Więc jakby skupiłam się na czerpaniu po prostu przyjemności z takich rzeczy, a nie potrafiłam tego robić. Nie potrafiłam tego robić bardzo długo, bo byłam i właściwie żyłam w trybie przetrwania. I do tej pory jeszcze żyję w trybie przetrwania, moim zdaniem, z którego wychodzę powoli, chociaż moja terapeutka mówi raczej, że to nie jest tak, że ja mogę wrócić do starej Darii. Nie, jakby podobno to już jest nowa rzeczywistość, ponieważ to, co przeżyłam, co też jest... Nie wiem, czy nawet chcę o tym wspominać, ale z grubsza to była choroba, to była śmierć, to była żałoba i to wszystko działo się po prostu w najtrudniejszym momencie też na studiach. Jak wiecie, studia medyczne nie są łatwe, a w tym najtrudniejszych, najtrudniejszych latach to się właśnie działo, więc teraz, gdy jestem na tym 6. roku, to mam wrażenie, że mimo, że powinien to być najtrudniejszy rok, bo już kończymy, bo są te duże egzaminy, to ja się czuję tak, jakby ktoś, tak jakbym w końcu mogła w ogóle żyć dalej. Tak jakby nikt nie podkładał mi kłody pod nogi. A tak ciągle, ciągle coś było, ciągle po prostu. I jakby człowiek ma ograniczone możliwości przetrwania w tym sensie. No już chyba koniec moich wywodów, bo widzę, że zaczynam gadać takie głupoty, a potem będę tego żałować, bo to jest tak. Pierwsze filmy są zawsze nieudane. Zawsze są takie, że na sam koniec i tak ja będę się śmiać z siebie albo nie wytrzymam i po prostu te filmy usunę. Mam nadzieję, że nie, bo przez to widać też progres, jaki człowiek czyni, ale no wiecie, jak to jest. Ja się uczę, ja też testuję, czy to w ogóle jest dla mnie, więc w sumie to mam to gdzieś. Co ktoś powie, co ktoś o mnie myśli. Nie, no nie mam tego gdzieś, bo ja się bardzo przejmuję opinią innych, ale chciałabym się nie przejmować i chciałabym siebie samą do tego przekonać, że ej, Daria, to nie ma znaczenia.
Jest już wieczór, zbliża się końcówka dnia. Przyszłam Wam tylko pokazać, jak się trzymają włosy. Mało z nich zostało, ale w sumie to jestem zadowolona, bo przez większość dnia się naprawdę trzymały. Także teraz czas na moją ulubioną część, pielęgnację. I dzięki za oglądanie tego mojego pierwszego vloga. I był taki chaotyczny, na pewno, ale mam nadzieję, że z czasem będzie lepiej. No i tyle. Dziękuję.